Witam serdecznie na trzecim dzisiaj spotkaniu. Dzisiaj jest dopełnienie teraz robimy naszych poprzednich dwóch spotkań, łącznie z ćwiczeniami, które wykonaliśmy. Więc dzisiaj jest takie mini wyzwanie i zakończymy go teraz takim krótkim procesem. Więc na początku, na pierwszym live mówiliśmy o tym, jak sami w siebie uderzamy, jak też sami siebie ograniczamy i zapominamy o sobie. I było ćwiczenie, aby zauważyć dzisiaj, kiedy stawiam siebie gdzieś z boku, kiedy coś mówię nieprzyjemnego do siebie samej, kiedy wybieram najpierw innych, a później siebie, swoje potrzeby odkładam na później, mówię, że nie teraz, a może poczekać, tak? To, co jest dla nas ważne i istotne, bo na przykład ktoś potrzebuje naszej pomocy albo coś mamy dla kogoś zrobić. Więc w drugim ćwiczeniu mieliśmy zamienić to. Jak te sytuacje, które zauważyliśmy, zamienimy w taki sposób, aby były korzystne dla nas, żebyśmy zadbali o siebie. Więc to było Waszym zadaniem w ciągu dnia. A teraz tak domkniemy ten proces, ponieważ chodzi o to, żeby się to zakotwiczyło i żebyście poczuli, jak to jest zrobić inaczej. Dlaczego o tym dzisiaj mówię? Ponieważ chodzi o wzorzec. Ten wzorzec, który niesiemy w sobie, pochodzi z dzieciństwa i to robimy z automatu. Wiele rzeczy robimy z automatu, nie zdając sobie sprawy z tego, że zaniedbujemy sami siebie i relacje ze sobą. Dlatego dzisiaj właśnie w tych krótkich live'ach mówimy tak naprawdę o relacji ze sobą. I teraz zachęcam Was do takiego krótkiego procesu, abyście skoncentrowali się na jednej sytuacji, którą wyłapaliście dzisiaj, kiedy nie stawialiście siebie na pierwszym miejscu, kiedy odkładaliście siebie, bo mieliście to zapisać i możemy z tym popracować teraz. Więc zachęcam Was wszystkich, abyście zamknęli sobie oczy i wzięli głęboki wdech. Rozluźnili się i przywołajcie sobie tą sytuację, jakąś ostatnią sytuację, w której zignorowałeś, ignorowałeś swoją potrzebę, odłożyłaś siebie na później, może powiedziałaś coś do siebie w myślach, że zaraz, później, nie teraz.
I zauważ, co zrobiłaś z automatu. Tak automatycznie, jak zareagowałaś automatycznie. Co zrobiłaś? Wiele rzeczy robimy automatycznie, jakby ktoś przycisnął przycisk. Nie zastanawiamy się, po prostu reagujemy. Bo byliśmy tak nauczeni. Od dzieciństwa. To była nasza strategia obronna. I teraz w życiu dorosłym dokładnie tak samo zachowujemy się i reagujemy. Zobacz, co dokładnie wtedy zrobiłaś. I przywołaj to uczucie, jak wewnątrz poczułaś się. Jak do siebie powiedziałaś. Jak zachowywało się twoje ciało. A może zignorowałaś sygnały ciała, choć czułaś opór, dyskomfort. Może czułaś, że czegoś nie chcesz zrobić, a zrobiłaś. Może podjęłaś jakąś decyzję, której nie chciałaś. Dla świętego spokoju. Wiedz, że to nie świat cię rani w tym momencie, tylko ty sama od siebie się oddalasz. Teraz posłuchaj tego wewnętrznego głosu, który ci mówił wtedy. Posłuchaj go teraz. Co chciał ci przekazać? Bo może chciał cię zatrzymać. A może chciał ci powiedzieć, że jeszcze nie pora dla ciebie. Że nie zasługujesz.
Że nie przesadzaj, że nie możesz o sobie myśleć, nie bądź egoistką. I dlatego wybrałaś zrobić coś, co nie było albo zgodne z tobą, albo zapomniałaś o sobie, o swojej potrzebie. Albo odłożyłaś ją na później. Tylko to jest program. To jest program z dzieciństwa. To jest ta strategia, którą niesiesz w sobie, ale ona nie jest ci już w ogóle do niczego potrzebna. Dziś ten program niszczy relacje ze sobą samą oraz relacje z innymi. I teraz to jest moment, aby powiedzieć stop. I powiedz do tej części siebie, która cię zatrzymuje, która powtarza ci, że nie jesteś warta czegoś, że nie możesz, nie potrafisz, że musisz poczekać, że to nie twój moment. Powiedz jej, że widzę cię. Dziękuję, że mi pomagałaś, gdy byłam małym dzieckiem. Ale teraz jestem już dorosła i wybieram inaczej. Już nie potrzebuję twojego prowadzenia. Staję teraz w swojej mocy, w swojej sile i staję za sobą. Teraz ja potrafię zadbać o siebie.
Teraz połóż sobie rękę na sercu, poczuj bicie serca. Weź głęboki wdech i wydech.
3v3. Yeah, 3v3.
Poczuj, gdzie jest napięcie.
Yes! We're obviously
Zlokalizuj to miejsce
Bradley's the king because he made the
i oddychaj do tego miejsca.
Use RPG.
Do momentu, aż się rozluźni i rozpłynie. Z wdechem
Which means I can
wpuść kojące, uleczające powietrze, które będzie wypychało to napięcie z tej partii ciała, gdzie w tym momencie czujesz. Wdech
RPG, revolver, katana.
i wydech. Wdech
I got an idea.
i wydech. I oddychaj tak długo, jak potrzebujesz. Aż ta energia, która tam jest, to napięcie zniknie. Wyobraź sobie, że ono się rozpuszcza i zanika. Jest go coraz mniej i mniej. I z każdym oddechem znika i ulecza się to miejsce. A Twoje ciało się jeszcze bardziej rozluźnia w tej odcinku, w tym miejscu. Wdech
We need to lock in.
i wydech. I teraz powróć myślą do tej samej sytuacji, kiedy siebie nie wybrałaś, kiedy siebie odłożyłaś na później. I wyobraź sobie, że robisz inaczej. Że tym razem to Ty jesteś najważniejsza dla siebie. Cokolwiek to jest, jakakolwiek czynność to jest.
It does more damage.
Zobacz, że wybierasz inaczej, aby zadbać o siebie. Może to jest powiedzenie swojego zdania. Może to jest podjęcie decyzji.
Może to jest powiedzenie nie. A może po prostu zwykła czynność, kiedy znajdujesz czas dla siebie, na swoje podstawowe potrzeby. Cokolwiek to jest, powróć myślą do tej sytuacji.
We're losing.
I teraz wybierasz siebie.
We are going to lose.
Dokonujesz innego wyboru. Tworzysz nowy wzorzec. Jesteś bezpieczna,
Use your
bo jesteś dorosła i potrafisz o siebie zadbać.
You can dash on your side.
I poczuj w ciele, jak się czujesz, robiąc coś zgodnie ze sobą. Tak jak tego pragnęłaś. Że powiedziałaś nie. Że powiedziałaś później, ale nie sobie.
I eliminated one person.
Tylko wszystkiemu innemu, co może poczekać. Kiedy zadbałaś o swoje ciało, o swoją przestrzeń. Poczuj swoje ciało. Co czujesz? Jakie emocje? Nie czuj się winna, bo nic złego nie robisz. Jesteś bezpieczna. Nikt ciebie nie ocenia. Dbasz o siebie. To jest normalne. Weź głęboki wdech i wydech. I podziękuj sobie za tą decyzję. Bo teraz wybierasz siebie. I poczuj ten komfort. Wyprostuj się, podnieś ramiona, bo robisz coś dla siebie. I zgodnie ze sobą. Bez ograniczania siebie.
We managed.
Wręcz przeciwnie. Dzięki temu nabierasz mocy, siły, pewności siebie.
That's me.
Weź głęboki wdech
We got this. We have to win.
i wydech.
I'm gonna use RPG.
A teraz powoli wracaj świadomością do tu i teraz.
3, 2, 1, let's do this.
Oddychaj swobodnie.
I'm not using RPG. Big arena, big arena, village, no, big arena.
Jak będziesz gotowa, otwórz oczy.
No.
Dzisiaj ten proces jest domknięciem dzisiejszego dnia, dzisiejszego wyzwania.
Fists and grenade.
I jak tylko będziesz się zastanawiać, czy wybrać siebie i będziesz czuła w ciele dyskomfort, bądź będziesz uderzała nawet w siebie słowami, to wróć do tego momentu, kiedy masz być dla siebie uprzejma, miła i decydować zgodnie ze sobą. Żebyś przypominała sobie o tym, że bliska relacja ze sobą polega na zmianie tego wzorca z dzieciństwa, tego unikania siebie, a tym samym unikania innych osób. Bo to jest lustro. Jeżeli unikamy innych ludzi, to znaczy, że też i siebie unikamy. Z relacji ze sobą. Dziękuję. Proszę bardzo. Więc pamiętajcie o podejmowaniu decyzji, że to ja wybieram siebie, to jest ta moja decyzja i nie idę za tym, co wszyscy, za całym tłumem, tylko słucham siebie i sprawdzam, czy to ze mną rezonuje, czy to jest dla mnie, czy to jest moje. Bo już nie jesteś tą małą dziewczynką, która musi się dopasowywać, żeby przetrwać, żeby mieć poczucie bezpieczeństwa, żeby nie być odrzuconą. Już nie musisz.
Nie musisz już siebie odrzucać. Dlatego dzisiaj, od dzisiaj podejmijcie względem siebie decyzję, że robię inaczej. Tak jak dzisiaj mówiłam, my zmieniamy ten wzorzec. Nasze życie nie zmieni się, jeżeli my będziemy postępować tak samo i będą pojawiać się te same myśli, te same emocje. To nasze życie będzie dokładnie tak samo. Jutro będzie tym samym dniem, jakim jest dzisiaj. Nic się nie zmieni. Dlatego my musimy zmienić wzorzec. Jak my zmienimy wzorzec, będziemy też zmieniać sposób myślenia, emocje będą się w nas zmieniać. My zmienimy cały stan nasz. Całe samopoczucie nasze się zmieni. To jak będziemy wieczorem kłaść się spać, jak będziemy rano wstawać. Z jakimi myślami będziemy chodzić przez cały dzień. Nie jesteśmy w stanie kontrolować wszystkich myśli. Oczywiście, że nie. To jest kilkadziesiąt tysięcy myśli na dobę. Ale możemy kontrolować nasz stan. To, jak my się czujemy. A my, jak podejmujemy decyzję o sobie, to też wchodzimy w pewien stan. Bo jeżeli robimy coś wbrew sobie, to automatycznie nasz stan się zmienia. I możemy nawet uderzać w siebie, że nie chciałam tak zrobić, a zrobiłam. Ale już koniec tego. Już przestajemy uderzać w siebie, przestajemy do siebie brzydko się odzywać. Przestajemy się krytykować. Bo świat zewnętrzny też będzie tak nas traktował. Jeżeli my siebie krytykujemy, nie akceptujemy, to samo świat zewnętrzny nam pokaże. Będziemy mieć wrażenie, że jesteśmy krytykowani. Będziemy mieć wrażenie, że nas nie akceptują. Jeżeli nie mamy relacji ze sobą, to świat zewnętrzny też nam pokaże ten brak relacji. Dlatego się mówi, że nasze życie jest naszym lustrem. Dokładnie to, co jest w nas, jest odzwierciedleniem na zewnątrz. I dzisiaj te live'y są takie dość spokojne, tak dużo mówimy o tym wnętrzu, ale to jest taki przedsmak do tego, żeby zrobić te pierwsze kroki do tej nowej tożsamości. My najpierw musimy stanąć na nogach, przestać uciekać, przestać się chować, przestać uderzać w siebie, bo to wszystko to są programy z dzieciństwa. To są te schematy, to są te strategie obronne z dzieciństwa. One były dobre wtedy, na tamten czas, ale teraz one bardziej przeszkadzają, zakłócają nam w relacjach z innymi ludźmi. Dlatego wychodzimy z tych schematów, wychodzimy z tych strategii obronnych, rezygnujemy już z tego, bo nie potrzebujemy tego. To nam zaczęło przeszkadzać.
Dlatego wchodzimy najpierw w relację ze sobą, żeby siebie nie ranić, żeby te rany nam się zagoiły i dopiero możemy wejść w tą nową tożsamość. A z poziomu nowej tożsamości my możemy dopiero wtedy przyciągać do siebie to, czego pragniemy. Więc wtedy to prawo przyciągania będzie działało dokładnie tak, jak my chcemy. Ono zawsze <laughs> działa na tym stanie, na tym poziomie, na którym my się znajdujemy. Prawo przyciągania działa zawsze, 2-4 na dobę. Ale od nas zależy, co my chcemy przyciągnąć, bo jeżeli ja o czymś marzę, marzę o spokojnym życiu, pełnym radości, miłości, to ja muszę to czuć już w sobie, to mieć w sobie. Jeżeli ja jestem w lęku, w poczuciu winy, w złości, gniewie, zazdrości albo i zawiści, to jest tak ciężka energia, że jak ja mam z takiego poziomu, jeżeli ja coś takiego czuję, mam przyciągnąć wszystko, co jest na poziomie miłości, wdzięczności, radości, szczęścia. To są całkiem inne częstotliwości. Wszechświat zasila nas na tym poziomie, na którym jesteśmy. I to my decydujemy, my wybieramy, na jakim poziomie chcemy być. Więc jeżeli chcę być zdenerwowana, to jestem zdenerwowana. To jest moja decyzja, że jestem zdenerwowana. To ja wybieram, czy chcę się zezłościć na tą osobę, czy nie. Nikt mi nie każe. Jeżeli czuję gniew, zazdrość, to są moje emocje. Ja wybieram. Ja wybieram je czuć. Mogę powiedzieć nie, nie będę tego czuła. Nie chcę wybierać tej drogi. Ja chcę żyć w miłości i radości. Te emocje tylko mi wskazują drogę, bo zazdrość nam tylko mówi, że my też potrafimy. Zazdrość nam wskazuje, że skoro ja zazdroszczę tej drugiej osobie, bo ma coś więcej, to znaczy, że ja też to chcę i że to też jest dla mnie, że jest to dla mnie dostępne. Tylko ja po to nie sięgam, bo może właśnie nie podejmuję decyzji. Nie podjęłam decyzji, żeby zrobić krok do przodu po to, żeby wyciągnąć rękę po to. I zazdrość tylko nam pokazuje, gdzie my też możemy być. Bo wewnątrz też tego pragniemy. I zasługujemy. Zasługujemy na wszystko. Ja już mówiłam, że wszechświat ma wielki katalog. I my tylko wybieramy, co chcemy. To jest taki duży supermarket. I wybierasz, co chcesz, ale najpierw ty musisz wejść na ten poziom energetyczny, na tą częstotliwość posiadania tego, żeby z tej półki, musisz wejść na tą półkę. No to będzie dobry przykład. Musisz wejść na tą półkę, żeby mieć te rzeczy z tej półki.
Więc na dzisiaj, moi drodzy, Wam dziękuję. Osoby, które dopiero teraz są na live, dołączyły dzisiaj, dopiero wieczorem. Zachęcam do przesłuchania poprzednich live, bo to jest seria 3 live'ów dzisiaj. Takie mini wyzwanie też niezapowiedziane. Więc zachęcam Was serdecznie i przede wszystkim też do tych ćwiczeń, do tego krótkiego procesu, który teraz był, żeby połączyć się troszeczkę ze sobą i przeanalizować niektóre swoje zachowania w stosunku do siebie, bo to aktualnie nie świat zewnętrzny nas rani, tylko my siebie sami ranimy swoimi decyzjami, tym jak siebie sami traktujemy. Więc wychodzimy z epoki, gdzie szukamy winnych na zewnątrz, bo tak się żyło do tej pory. Teraz bierzemy odpowiedzialność za siebie, za swoje emocje i za swoje działania. Więc życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego wieczoru.